Dzisiaj kotlet de volaille i czy to jest kotlet kuchni francuskiej, czy to jest kotlet kuchni rosyjskiej, nie będę w tym filmie tego rozgryzał, bo do tej pory są kontrowersje dotyczące tej kwestii. Na pewno taki kotlet musi mieć zintegrowaną z mięsem kość i co ważne, mięso musi być z tradycyjnego chowu, a nie przemysłowego, ponieważ według mnie są to dwa rodzaje, dwa różne rodzaje mięs. Także zapraszam na film. Kotlety będę robił z takich kurczaków typowo wiejskich, które są karmione zbożem i tyle co sobie zje trawy i co pomiędzy trawą znajdzie robaków. Takie kurczaki rosną, żyją przynajmniej powyżej pół roku, nie tak jak te hodowlane brojlery, które są pędzone paszą przez około dwa miesiące. Tutaj potem zobaczysz, jakie te mięso jest ciemne, szczególnie udka, praktycznie taki kolor będą miały jak dzikie ptactwo. No i teraz takiego kurczaka trzeba będzie oprawić, sparzyć wrzątkiem, powyrywać pióra, no i wiadomo, usunąć wnętrzności. No i ta tuszka waży kilo osiemdziesiąt, ale w tych kurczakach wiejskich, prawdziwych wiejskich, te piersi będą dużo mniejsze niż w tych broilerach, tych kurczakach kupionych ze sklepu. No i teraz takiego kurczaka najpierw odcinamy udka. No i tutaj mamy udka, widać, że kolor jest naprawdę ciemny, a tłuszcz bardziej podchodzi pod żółty kolor. Teraz odetnę tą tylną część korpusu. No i teraz ważne, tutaj mamy skrzydło i do tego kotleta de volaille musimy zostawić tą kość ramieniową od skrzydła, czyli to jest ta pierwsza kość od piersi. Czyli odcinamy ją tutaj na stawie. Tak samo z drugiej strony. No i teraz możemy tego kurczaka już oskurować. Teraz odcinamy szyję. No i teraz musimy odciąć te dwie piersi. Zaczynamy tutaj od środka, delikatnie odcinamy od kości korpusu. Na końcu tutaj przycinamy właśnie przy tej kości ramieniowej na stawie, odcinamy od korpusu i mamy właśnie tą pierś. I teraz zobacz, że z tak, takiego kurczaka kilo osiemdziesiąt naturalnie karmionego, jaka ta pierś jest bardzo mała. Tutaj jeszcze mamy polędwiczkę, także tą polędwiczkę odcinamy.
Także pierś jest bardzo mała, nawet nie trzeba jej przecinać w pół, tak jak w tych, co kupuję w sklepie. No i teraz taką pierś tutaj wyrównuję, odcinam. No i tą kość ramieniową musimy oczyścić z mięsa. Mamy tą pierś już gotową, tylko jak tutaj widać, ta pierś jest bardzo mała, także nie trzeba będzie jej w ogóle przycinać, odchudzać. Także jak kupisz w sklepie pier-, piersi czy kurczaka, no i taką pierś możemy potem przeciąć sklepową w pół, od tej strony, od właśnie z tej strony i zrobić jednego kotleta z kością, a drugiego już bez. Tutaj nie trzeba nic robić, ta pierś jest idealna do rozbicia na jednego kotleta. I teraz tak samo robimy z drugą piersią. Także już mamy gotowe właśnie te dwie piersi, a z tego korpusu i resztę skrzydełek zrobimy mega rosół. No i teraz rozbijamy ten filet tylko takimi krótkimi ruchami, aby nie porobić dziur. No i szczególnie tutaj przy kości też musimy rozbić, aby potem to się nam wszystko dobrze zawijało. No i mamy filet rozbity, ale te jeszcze obrzeża dookoła musimy dobrze rozbić, żeby potem nam to dobrze się kleiło. No i mamy to gotowe. Co jeszcze dodam? Takie filety z tego kurczaka, prawdziwego koguta. One praktycznie się nie dziurawią. W przeciwieństwie do tych sklepowych. To jest po prostu, jak mówiłem wcześniej, inne mięso. No i bijemy drugiego. I tak mamy jednego już zawiniętego. Najpierw to trzeba posolić, popieprzyć. No i teraz taki kawałek masła odcinam. Coś w tym stylu.
Pietruszka suszona. No i teraz zawijam. Po pierwszym takim właśnie zawinięciu tutaj przy maśle robię w ten sposób, taką lekko zawijkę. No i teraz tą kość umieszczamy bardziej do środka i zawijamy w ten sposób. Teraz te kotlety umieszczam przynajmniej na godzinę do lodówki, aby się skleiły, bo te mięso puści lekko kleju. Dodaliśmy soli, rozbiliśmy. To jest bardzo ważne też przy tych kotletach. No i teraz panierka. Te kotlety zanurzam w jajku. Na panierkę robię bułka tarta, jedna część i mąka pszenna typ tysiąc pięćdziesiąt, też jedna część. Istnieją zapiski, że takie kotlety de volaille były panierowane w cieście naleśnikowym, słonym, także do końca nie, nie wiadomo jak, jaki był oryginał, ale taka panierka właśnie z mąki tysiąc pięćdziesiąt i bułki tartej będzie bardzo chrupiąca. No i co najważniejsze, nie będzie tej panierki centymetr dookoła tego kotleta. Oleju leję około dwóch trzecich wysokości tego kotleta. Temperatura to około sto sześćdziesiąt stopni. Jeszcze tego kotleta przekroimy. Zobaczymy, on już ostygł dobrze, ale zobaczymy, co jest w środku. Także jest i masełko. Tego kotleta jadło się w ten sposób, że trzymając za kość, nadgryzało się właśnie z tej strony i wysysało masło. Także tak on wygląda w środku. Do środka możesz sobie zrobić masło ziołowe, jakie tylko uważasz, z różnymi ziołami, według swego gustu. Także tutaj mamy smak taki tradycyjny, tylko pietruszka i masło. No ale co najważniejsze, te mięso smakuje z takiego prawdziwego koguta dużo, dużo lepiej, aniżeli z przemysłowego chowu. Smakuje jak polędwica wieprzowa, także tutaj mamy bez porównania smak. Także to by było w sumie na tyle. Cześć.